Ale fajnie, co?
No.
Wychodzę ostatnio rano z domu, a Julek do mnie mówi: widziałaś, jak sąsiedzi przystroili choinkę przed wejściem do siebie do domu? A ja patrzę, a naprzeciwko mamy takie malutkie choineczki przy wejściach i oni sobie założyli światełka, bombeczki, więc zebrałam bombki, które na przykład są troszeczkę powginane, tak jak ta biała, albo no te różowe tak nie za bardzo nam pasują do czerwonej choinki, więc idę je powiesić na choineczce z przodu domu, żeby był taki świąteczny klimat od wejścia. Powiesiłam właśnie mój wianek, ten wieniec taki, no nie wiem jak to nazwać, tą ozdobę na drzwi. Wianek już stoi na stole. Właśnie ładuję baterię, żeby go rozświetlić. No i myślę, że to będzie taka fajna jeszcze dodatkowa dekoracja, żeby mieć choineczkę przed wejściem do domu. Mam stojak. Choinka nam w tym roku zrobiła psikusa i się okazało, że ma tak gruby pieniek, że się nie da włożyć w nasz stojak. No to trzeba było kupić.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight.
I znowu będą po prostu igły w całym domu przez cały rok.
Pan Grinch. <laughs> No właśnie. Fajne drzewko.
Ale ja przez to, że chyba najtańsza moja choinka ever. Ile? 100 zł daliśmy za nią?
Stówka, no.
I jaka tu jest gęsta.
109.
Nie zawsze tu są takie gęste. Jest fajne.
No, jest bardzo ładna na górze.
Nie wiem, czy na kamerze to widać, ale jest równo gęsta.
Widać.
Fajnie.
Mhm. Jezu, wczoraj wsadziliśmy choinkę w stojak. W końcu kupiłam stojak, żeby wsadzić tą choinkę, bo nasz stojak jest za mały i w ogóle ta choinka miała tak gruby pień, że po opiłowywaniu tego pnia przez jakąś godzinę przez Julka, to dalej się nie mieściła i po prostu zostawiliśmy to. I następnego dnia pojechałam po stojak wczoraj. Kupiłam stojak duży, dobry, taki wiecie, stabilny, mocny, szeroki, no po prostu super. Wstawiliśmy choinkę, ale już było późno, bo Julek wrócił późno z pracy, więc już jej nie ubieraliśmy. Stwierdziliśmy, dobra, ubierzemy na spokojnie później. Na razie niech stoi, będzie miała wodę, to będzie sobie piła i przynajmniej nam nie uschnie. Wstaję rano, przychodzę sobie tutaj do salonu, pokazuję choinkę Serafinowi. O, zobacz jaka fajna choinka, jejku, nie widziałeś nigdy choinki. Stoi sobie drzewko w domu, ale fajnie, podotykał sobie gałązek i w ogóle. I tak mam wrażenie, że coś mi mokro pod stopami. Patrzę na dywan, a on jest cały zalany. No, w połowie powiedzmy. Po prostu im bliżej choinki, tym większa kałuża. I po prostu tak mocno, że aż chlupie. No i mówię, oho, super, czyli stojak nam przecieka. Tylko że już mamy choinkę, wiecie, rozłożoną z tej folii, więc jak ją teraz wyjmę? Poza tym tak, Julek wraca dopiero o 21 z pracy. Przez cały dzień, jak to się będzie lało, to znaczy, no w końcu się przestanie lać, ale wiecie, ileś tam tej wody jest, to będzie ciągle mokre, te panele niby są wodoodporne, ale od ilu, jakby jak długo już ta woda tutaj stoi. I wiecie, wzięłam odkurzacz, zaczynam to odkurzać, mamy na szczęście ten odkurzacz myjący, więc taki piorący, więc wysysam tą wodę i po prostu w głowie już się kłócę z tymi paniami w sklepie, że dlaczego sprzedają takie wadliwe odkurzacze, że jak one mi tego nie wymienią, to ja zacznę im mówić, że po prostu ja, no nie, wiecie, jakby, o Jezu, już miałam po prostu tyle kłótni w głowie, tyle scenariuszy, co ja powiem w sklepie, w ogóle jak ja wyjmę tą choinkę, no ja sama jej nie wyjmę, a trzeba ją wyjąć teraz. Zadzwonię po mojego tatę, to przyjedzie, no ale co, on ją wyjmie i co będzie z nią stał? A kto zostanie z Serafinem, nie? I jakby, a jak zacznie płakać, to co tata puści choinkę, niech się przewraca, a on będzie biegł do Serafina? No jakby wiecie, o co tu chodzi.
No i tak i odkurzam tym odkurzaczem i po prostu wchodzę pod tą choinkę, gdzieś tam pewnie mam mnóstwo jeszcze igieł we włosach. Staram się to wszystko wyciągnąć jak najszybciej. W ogóle zalane po prostu pół salonu. Szafka jest drewniana pod telewizorem, więc mam nadzieję, że tylko tutaj te nóżki nie spuchną. Tam z tyłu leży już całe mokre tło do zdjęć. Niestety, nie wiedzieliśmy, czy je wrzucać, no to już teraz wiemy, bo po prostu nic pewnie z niego nie zostanie, bo jest całe mokre. No i wiecie, odkurzam, odkurzam i po prostu sobie myślę, no i Julek widzę, że mi coś napisał. Wchodzę w SMS-a, a on mi pisze, choinka się przewróciła, jakbyś mogła ją tam trochę tym Dreamy przelecieć. Serio? Czyli ze stojakiem wszystko dobrze, to po prostu choinka się przewróciła. No i wiecie, na kanapie były jakieś kilka igieł i się zastanawiałam, czemu tyle jest igieł na kanapie, wczoraj nie było. No i mówię, dobra, nie wiem, może Julek miał na spodniach, czy coś, bo to tak było po tej stronie bardziej, a on tu zawsze siedzi. Myślałam, że może on tutaj siedział i miał coś na spodniach, trochę igieł i zostały. <sighs> Nie, choinka się przewróciła. No to w sumie dobrze, że jej wczoraj nie ubieraliśmy, ale to jest po prostu, wiecie co, najdłużej ubierana choinka w naszej historii i w ogóle najwięcej przygód z nią mamy. Jednego dnia po nią pojechaliśmy. Drugiego dnia obcinaliśmy pieniek. Trzeciego dnia kupowałam stojak i ją wsadzaliśmy. Czwartego dnia wysysamy wodę i stawiamy choinkę do pionu i nie wiem. I piątego dnia dopiero ją ubierzemy. Ogarniacie? 5 dni ogarniania choinki? W takim tempie to my się do świąt nie wyrobimy. Jak ludzie kupują dzień przed świętami, to mogliby na święta choinki nie mieć w takim tempie. <laughs> Nie, no po prostu masakra, ale patrzę na nią i tak rzeczywiście ona krzywo stoi i tak jakby jest zarzucona na ścianę, więc pewnie o to chodziło. Pewnie Julek ją po prostu postawił i przekręcił i oparł o ścianę, dlatego ona tak leży na tej ścianie. Ale numer... Pół godziny wysysałam wodę z dywanu. Czajcie to? Zamiast jeść śniadanie.
Dzwonek?
Dzwonek był.
Dzwonek?
Dzwonek.
Dzwonek. No to jeszcze trzeba podświecić podepnąć.
Chcesz bombkę? Serafin ma grzyba. Ja mam bombeczki. I coś tam sobie jeszcze zawiesimy razem, tak? Chcesz razem wieszać? Gdzie myślisz, żeby to powiesić? Tu. Albo powiesimy bombkę tutaj. Jak myślisz? Może być tutaj grzybek?
Co szykujesz?
Tacosy na zamówienie. Miałem zrobić jeszcze sam placki, ale już nie miałem czasu, ale kiedyś zrobię. Najpierw myślałem, szczerze mówiąc, że te tacosy będą super twarde, ale jak się da mięso i guacamole, to one trochę rozmiękują tą skorupkę, więc jest nieźle. Czy ty wiesz, ile zjesz, czy po prostu zobaczysz?
Nie wiem. Zobaczę.
Masz zjeść dużo, bo jesteś za chuda.
Mama przyjeżdża i za każdym razem mówi mi, że jestem blada i wyglądam na zmęczoną. Ty mi ciągle mówisz, że jestem za chuda i że mam jeść więcej.
No bo dbam o ciebie.
Wszyscy tutaj mi tylko mówią, że jestem
A ile razy ja ci mówię, że jesteś piękna i najpiękniejsza na świecie?
nie taka. Nie no, ja wiem. Jestem za chuda.
No pochwal się, ile ważysz w takim razie. To wszystko zostanie wyjaśnione i wszyscy ci napiszą, że jesteś za chuda. No proszę, proszę, powiedz, ile ważysz, kochanie?
48,8.
Dramat.
Czasem w porywach do 48 mi spada.
Kochanie, nie ma się czym chwalić i dobrze wiem, że mówisz to tylko po to, że się wściekam. I takiej reakcji właśnie oczekujesz.
Ale pyszne robisz jedzonko. Mówisz, że to nie jest restauracyjna porcyjka, tylko jak dla...
Dla prawdziwych chłopów. Patrz, o.
W końcu jesteśmy w domu, a nie w restauracji.
Tak, więc będziemy jeść rękoma i robić głos jak świnia.
Czyli dzień jak co dzień.
No, w domu w końcu. Moim takim celem dla przyjemności byłoby robienie raz w tygodniu ciasta. Przynajmniej przez jakiś czas, póki nie przerobię wszystkich.
Słyszeliście to?
Będziesz miała raz w tygodniu ciasto.
Mam to nagrane. Będziemy sprawdzać, czy to się uda. Akurat ja mam plan raz w tygodniu wrzucać film, to będę na filmie mówić, czy zrobiłeś ciasto w tym tygodniu.
Proszę. O, bardzo dobry pomysł.
Zobaczymy. Ale eleganckie.
Uwaga, bo trochę leci. Dobre.
Ale dobre.
Bardziej soczyste niż wtedy, ostrzejsze niż wtedy i głębsze. Ja wtedy narzekałem, nawet na filmie powiedziałem, albo to wyciąłem, że było płaskie takie.
Tak.
To już nie jest płaskie takie.
Tak, jest mega fajne to mięso i mimo, że to jest szynka i bałam się, że będzie może właśnie suche, to jest mega soczyste.
Mhm. Mhm.
I jest więcej chyba tego takiego, tej wody, znaczy tej takiej, tego soku, w którym ty to maczasz, więc fajne.
Mhm.
No i właśnie jest lekko pikantne i w ogóle jest super ciepłe, w sensie takie cieplutkie, a ja wtedy jadłam takie chłodne już.
No, no. No. Mhm.
No to wiadomo, że to też inaczej smakuje, jak jest takie ciepłe, bo to fajnie tak, no.
No.
I to guacamole. O, jestem już tak zmęczona, ale odpakujemy jeszcze te kalendarze. Dzisiaj tea light. Nie wiem, chyba mi się nie za bardzo podoba ten zapach. <laughs> Dzisiaj jest to z orzeszkami. Ale mogę zjeść tylko połowę, bo obok mnie siedzi Julek i liczy na tą czekoladkę. Ale to zaraz, najpierw przebitka musi być.
Teraz.
<laughs> Najpierw przebitka. Dobra, i puzzle wyciągam. To jak ułożysz ze mną puzzle, to dostaniesz.
Nie.
No to nie dostaniesz.
To nie będzie masażu jutro.
Są puzzle. Zaraz będę układać. Dobra, to sprawdzam, czy to ta co ostatnio, ale pewnie tak, bo wygląda tak samo. Ta z tym marcepanem w środku, czy z czymś takim.
O, to dobra.
Właśnie nie przypadam.
Już nie całe. Nie musisz zjadać więcej, niż wkładasz.
Bo w środku jest lepsze.
Tak, mhm.
Bo po prostu muszę zrobić dobry przekrój, żeby pokazać.
I to już może.
Bo w środku jest taka czekolada, na górze są orzeszki, a tak dookoła jest ten marcepan.